Nie czekam, przyspieszam, cel na mapie wyznacza pineska. Koła kręcą się jak ruletka, wóz albo przewóz, nigdy nie pękam.
Mały depozycik. 15 groszy. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze nic nie ma więcej. Coś jeszcze by chciał być. I jeszcze jedna grosik. Sygnał 48, 10 groszy już na wierzchu nawet widać tutaj. Dychunia. Kolejny żółtaczek. Takie nominały, tydzień cały padało. To nie dziwmy się, że nie ma znajdę. Pogoda też pod psem. Dobra, lecimy dalej. Nawet na plaży taka bateryjka się znalazła. A tym razem mamy taki fajny odrzutowiec. Zabaweczkę. Pan Grosik. A tym razem chyba od wentylka. A tymczasem spinka dziecięca do włosów. A tym razem na oko konik.
Nastąpiła zmiana Miejscówka się tak prezentuje. Polatamy tam po plaży jeszcze trochę. No i co? Myk do domciu, zobaczymy, co tam wpadnie. Sygnał 50, 52, czyżby 100 groszy? Niestety pultapsik pół. Takie to fanty dzisiaj. Mamy grosiczkę. Ale dzisiaj bida. A wstyd. Sygnał czysty 76, tylko cewką machnąłem, zobaczcie. Jest medalik. Jest Bozia, jest dobrze. Czy to sreberko, czy nie?
Chyba sreberko, bo tutaj punca jest. No to co? Gitara. Tu mam kolejny maniaczek. 10 groszy. I tutaj chyba nie, pozwolę. Przyszła pora na podsumowanie tego skromnego dzisiejszego wypadu. To tak, takie cudeńko, konik, nożyk, spinka, guziol taki. To nie wiem co to od czego, do czego. Helikopterek taki, zabaweczka. Podkładki różne, bateria, nakrętka od wentyla. Nominału tak 50, 20, 10, 10, 10, 10, 5, 2, 2 i jednogroszówki nominału wpadło nam złoty 10 zł 25 złoty 25, no i bozia srebrna. Tutaj kółka jest punca 9, 2, 5. No i co? Było to co było. Nara.